Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku od kontenera do eksportera, w miejscu, gdzie pokazujemy, jak wygląda eksport od środka. Z czym my dzisiaj borykamy się jako przedsiębiorcy w kontekście wojny, jak dzisiaj wygląda nasz eksport i jak rynek krajowy będzie funkcjonował w kontekście popytu i podaży. Co my dzisiaj możemy sprawić, aby zachować względny spokój i zadbać o bezpieczeństwo naszych przedsiębiorstw? O tym powiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Drodzy Państwo, nawiązując do poprzedniego odcinka, w którym mówiliśmy sobie o wpływie wojny na funkcjonowanie naszych przedsiębiorstw, chciałabym, abyśmy dzisiaj kontynuowali owy wątek, tak aby móc finalnie, realnie móc wpływać na funkcjonowanie naszych przedsiębiorstw każdego dnia i aby ta wojna jak najmniej dotkliwie wpływała na nasze firmy. Z punktu widzenia przedsiębiorców widzimy same negatywne wersje wydarzeń póki co. Co więcej, bez możliwości założenia prognoz długoterminowych, bowiem sytuacja zmienia się każdego dnia. Złoty się osłabia, giełda dołuje, do Polski przybywają setki tysięcy osób wypędzonych z własnego domu przez wojnę. Słowem, widać odpływ kapitału też z naszego kraju. Też również z obawami patrzymy w kierunku polityki imigracyjnej, która również w naszym postrzeganiu, postrzeganiu przedsiębiorców wpłynie oczywiście negatywnie na działalność naszych firm. Koszty funkcjonowania, nie tylko surowcowe, ale i opłat nałożonych przez rząd, a także nastroje społeczne wśród pracowników, to wszystko wpływa na funkcjonowanie naszych przedsiębiorstw. Złoty dołuje, sięgając 4,9 za euro. I to pomimo codziennych interwencji Narodowego Banku Polskiego. Jeśli chodzi o giełdę, to zauważyć możemy, że rosną jedynie spółki surowcowe napędzane szybującymi cenami węgla, ropy czy gazu. Słowem, wyraźnie widać odpływ kapitału z naszej części świata. Dziś również stajemy w obliczu borykania się z wizją naszego kraju jako ryzykownego, jeśli chodzi o wszelakie inwestycje. Jeśli spojrzymy na sytuację w sposób perspektywy krótkoterminowej, to jawi ona się nam jako obraz bardzo negatywny. Widzimy odpływ kapitału z rynku Europy Środkowo-Wschodniej. W oczach inwestorów Polska stała się obecnie wyłącznie Europą Wschodnią. Już dzisiaj jesteśmy w obliczu wojny z sąsiadem jako kraj o wysokim ryzyku inwestycyjnym. Jedyne, co może być pozytywne, to migracja, jednak pamiętajmy, że cały czas to migracja wymuszona, a nie świadoma. Może spowoduje, że sytuacja na rynku pracy się polepszy, a konsumpcja wzrośnie. Jednak pamiętajmy, że już dziś firmy notują odpływ pracowników z sektorów przemysłowych, przetwórczych czy budowlanych, którzy wracają walczyć o swój kraj, a przyczynili się znacząco wcześniej do rozwoju polskiego PKB. Do Polski głównie przybyły kobiety i dzieci oraz osoby starsze. Na początku roku, odbijając się po kryzysie covidowym, szacowano, że Polska pozostaje jednym z najbardziej atrakcyjnych kierunków napływu inwestycji zagranicznych, jak podkreśla Polska Agencja Inwestycji i Handlu.
W 2021 roku zagraniczne firmy zainwestowały u nas ponad 3,5 miliarda euro, czyli o 800 milionów euro więcej niż w 2020 roku. Największymi inwestorami byli Korea Południowa, Niemcy, Stany Zjednoczone. Teraz niestety w obliczu teraźniejszości i my musimy być gotowi na najgorsze. Już dziś percepcja Polski jako kraju położonego w bezpiecznym miejscu na mapie Europy, a przy tym rozwiniętego, sprawia, że podwyższa się ryzyko wszelakich nowych inwestycji. Co my zatem jako przedsiębiorcy możemy zrobić, aby zachować we względnym spokoju i ekonomicznie bezpiecznym stanie nasze firmy? Musimy z uwagi na fakt nie tylko problemów importowo-eksportowych z rynkami wschodnimi, ale i owym braku stabilności kosztowej, jak i nasycenia rynkowego, a tym samym obaw, co może stać się z Polską, podjąć decyzję o dywersyfikacji działań, jak i zapewnienia bezpieczeństwa, ale i komfortu funkcjonowania, a tym samym i zwiększonej marżowości na rynki zachodnie. To my dzisiaj musimy zweryfikować nasze plany rozwoju eksportu i strategie eksportowe tak, aby zwiększyć dywersyfikację i odpływ eksportowy, internacjonalizację tym samym na rynki eksportowe w kierunku krajów zachodnich. Patrzymy na problem wojny dziś jako sytuacji długofalowej, ale też z poziomu, że ona już też nas dotyczy. Jednego dnia dzwonią klienci z Rosji, mówiąc, że problemy z płatnościami wynikają z przejściowego stanu i zaraz wrócą do normy. A drugiego dostawca surowców, że będzie jeszcze dostawa, ale zapłaćcie więcej, bo mamy wojnę i jesteśmy poszkodowanymi. A my, polskie firmy, w obliczu trwającej już od ponad 50 dni wojny na Ukrainie, wiele firm w Polsce i na świecie zrywa kontakty biznesowe z Rosją, ale i my staniemy w obliczu tego, z czego zapłacić wynagrodzenie pracownikom. I tyle, o ile stajemy w obronie życia i zdrowia i braku zgody na bezprecedensową agresję Rosji wobec niepodległej i suwerennej Ukrainy, o tyle zastanawiamy się, jak pomagać długofalowo, zachowując bezpieczeństwo naszych biznesów. Widzimy, że nie wszystkich będzie stać na zerwanie całkowicie ze Wschodem. Cóż jednak mają powiedzieć firmy, które stają w obliczu sytuacji, z którą borykamy się dzisiaj wszyscy, a rynkiem zbytu jest w 85% Ukraina i Rosja. Zerwanie współpracy ze Wschodem oznaczać będzie dla nich koniec działalności, a już pandemia COVID-19 mocno odbiła się na firmach, jak wszyscy dobrze wiemy. I jak można było przewidywać, Rosjanie mieli pod górkę wraz z sankcjami, ale i na to byli przygotowani już od dawna. Pieniądze mają ulokowane w firmach zarejestrowanych w Europie. Zamówienie przychodzi z Rosji, ale faktura jest wystawiana na firmę europejską, a wpłata z kolei przychodzi z banku jeszcze innego kraju. Polska robi wszystko zgodnie z prawem, a Rosjanie układają sobie transakcje z dostawą przez Węgry, dalej Rumunię i Ukrainę. To jedna strona medalu, z jaką mają już do czynienia polskie firmy. Widoczne też jest już przenoszenie się firm ukraińskich do Polski, jak również zwiększone zapotrzebowanie na magazyny logistyczne, zwłaszcza te mieszczące się blisko głównych arterii komunikacyjnych naszego kraju.
Czeka nas zatem też napływ nie tylko imigrantów, ale również firm ukraińskich, nie tylko produkcyjnych czy handlowych, ale i doradczych. I patrząc na powyższe, stajemy w obliczu rozdarcia, pomocy z serca i konieczności przetrwania naszych biznesów, niejednokrotnie zatrudniających masę pracowników. Patrząc na dużych, którzy w obliczu zachowań etycznych nadal borykają się z decyzjami wyjścia z rynku agresora, każdy z nas zastanawia się, jak w obliczu problemów z surowcami, ich dostępnością i wysokimi kosztami, a także z kosztami sankcji na Rosję i Białoruś zachować się w obliczu tej tragedii. I tyle o ile zmienić musimy strategię działania firm, jak i zweryfikować budżety, zasoby, w tym personalne, jak i kierunki działań, nie bez wydźwięku na nasze przedsiębiorstwa też będzie stworzona przez rząd specustawa, która będzie miała może nie bezpośredni, ale znacząco pośredni wpływ na koszty funkcjonowania polskich firm, jak i oczywiście też nastroje społeczne. Według Antoniego de Saint-Affrique, zapytanego, czy pozostanie na rynku rosyjskim może zaszkodzić reputacji firmy, zapowiedział, że nie będzie angażował nowych inwestycji w Rosji i że będzie nadal monitorował sytuację, ale póki co stanowisko i decyzje zero-jedynkowe nie wchodzą w grę, bo jest to odpowiedzialność za całość systemu działania. Zachodnie sankcje finansowe są ważnym, ale nie kluczowym czynnikiem wpływającym na pogarszającą się sytuację ekonomiczną Rosji. Znacząco osłabiły one możliwości pozyskiwania kapitału zagranicznego przez rosyjskie podmioty gospodarcze, przyczyniając się do pogorszenia tym samym ich kondycji finansowej, co jest szczególnie widoczne w przypadku objętych sankcjami firm energetycznych. Sankcje gospodarcze z kolei w codzienności biznesowej wpłynęły na to, iż to, co dotychczas było brane za pewnik, nie jest już gwarantowane. Sankcje gospodarcze związane z rosyjską agresją na Ukrainę mają dwojaki charakter, podmiotowy oraz przedmiotowy. Obejmują bowiem oligarchów, których nazwiska umieszczono na liście sankcyjnej, jak również określone branże przemysłu, zakazując transferu do Rosji wybranych maszyn i technologii. Co więcej, sankcje zostały nałożone przez wiele krajów i organizacji, w szczególności przez Stany Zjednoczone i Unię Europejską. Jak zatem my, przedsiębiorcy, mamy się w tym odnaleźć? Póki coś nie dotyczy nas i sprowadzi się to do twierdzenia, że z niektórymi osobami i w niektórych obszarach rosyjskich nie uczestniczymy czy nie współpracujemy, to w praktyce dotyka już nas to personalnie, nas i nasze firmy. Opublikowane akty prawne, w tym unijne rozporządzenia i decyzje, nie precyzują, w jaki sposób sankcje wdrażać w bieżącą działalność przedsiębiorstw i tu stajemy sami w obliczu decyzji i podejmowanych działań. W procesie weryfikacji i później w toku bieżącego monitorowania stosunków gospodarczych pytania o pochodzenie i przepływy kapitału są podstawowym narzędziem badania zgodności postępowania firmy z prawem. Z całą pewnością jest to jednak narzędzie nie w pełni wystarczające, ponieważ większość przedsiębiorstw, pomimo ostatniego poszerzenia katalogu instytucji obowiązanych, takimi instytucjami po prostu nie są. Mówiąc wprost, większość firm nie musi mieć procedury tzw. beneficjenta rzeczywistego i weryfikować pod kątem swoich klientów.
Tu pojawia się problem etyczny i operacyjny, który pozwoli na wdrożenie sankcji w funkcjonowaniu naszych przedsiębiorstw. Odpowiedzi udzieli zapewne praktyka, która z jednej strony swoją aktywność będzie musiała skierować w stronę skutecznej aplikacji sankcji, z drugiej natomiast działać rozważnie, by kolejne obowiązki weryfikacyjne nie zdusiły biznesu, stłamszonego wcześniej ograniczeniami pandemicznymi, a teraz stojącego w obliczu wstrząsów gospodarczych będących wynikiem wojny na Ukrainie. Naruszenie sankcji może przynieść bardzo wiele negatywnych skutków o różnym natężeniu, począwszy od wstrzymania płatności przez bank realizujący transakcje, po odpowiedzialność za przestępstwo prania brudnych pieniędzy. Ekonomiści ostrzegają przed poważnym gospodarczym skutkiem trwającej wojny. Nie ograniczają się tylko do Ukrainy czy Rosji w związku z sankcjami. Rykoszetem oberwie w takiej sytuacji także Polska, głównie jej przedsiębiorcy. Jak to się ma do kryzysu zatem w Polsce? Zwiększone ryzyko polityczne i inwestycyjne w regionie doprowadzi do osłabienia walut w Europie Środkowo-Wschodniej. Spadek kursu złotego podwyższać będzie z kolei presję inflacyjną. Mamy już do czynienia z wysokimi kosztami działań bankowych, w tym kredytów i leasingów. Widzimy już wyższe koszty paliw i energii, co wpłynie na koszty wytwórczości, a tym samym i opłaty transportowe. Widzimy zaburzenia łańcuchów dostaw surowców, jak i zahamowanie eksportu na rynki wschodu, a tym samym konieczność wygenerowania nowej strategii, a także rewalidację kosztów firm. Widzimy zmiany struktury rynku pracy, a także koszty pomocy humanitarnej, z jaką konieczne będzie nam się zmierzyć. Widzimy niestabilne waluty, niestabilność terytorialną, a tym samym inwestycyjną. Widzimy droższe bilety lotnicze poprzez droższe ceny ropy, dłuższe trasy, by ominąć tereny przestrzeni nad Rosją, bowiem sankcje uderzyły w światowy rynek lotniczy. Sankcja wobec Rosji ma największy wpływ na loty między Europą i północnoazjatyckimi miejscami docelowymi, takimi jak Japonia, Korea Południowa i Chiny. Recesja niestety nie jest wykluczona i musimy się już dziś, każdy indywidualnie w obrębie swoich przedsiębiorstw, na to przygotować. Inna recesja czeka nas niż poprzednie, gdyż przy akompaniamencie utrzymującego się problemu z wysoką inflacją. Czeka nas stagflacja, czyli stan, kiedy mamy do czynienia z efektem stagnacji gospodarczej i inflacji. W minionym roku termin ten wrócił jak bumerang, głównie za sprawą zaskakująco wysokiej inflacji. Koniunktura gospodarcza była jednak na tyle dobra, że trudno było mówić o stagnacji. W tym roku może się to zmienić za sprawą wojny w Ukrainie. Działa ona bowiem negatywnie na wzrost gospodarczy i podnosi już i tak wysoką inflację. Obawa każe nam podejmować racjonalne decyzje, bowiem przyszło nam żyć w czasach, gdzie warto by rzec, że jedynym, na co moglibyśmy się dziś zgodzić w kontekście zwyżki cen, to to, iż święty spokój, który nie ma ceny, za niego oddalibyśmy wszystko.
Drodzy Państwo, wiele można by mówić na temat skutków wojny w kontekście funkcjonowania naszych przedsiębiorstw. Tych z Państwa, którzy nie widzieli pierwszej części odcinka na temat wpływu wojny na funkcjonowanie naszych przedsiębiorstw, odsyłam do tegoż odcinka. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście wiedzieć, jak mamy Wam pomóc w kontekście poprawy funkcjonowania Waszych przedsiębiorstw, tak aby sankcje, które uderzyły nie tylko Rosję i Białoruś, nie uderzyły także nas. Co zrobić, abyśmy mogli bezpiecznie realizować nasze strategie działań zarówno na rynku krajowym, jak i zagranicznym. Piszcie w komentarzach, subskrybujcie kanał, a my będziemy na bieżąco aktualizować, jak będzie to wszystko wpływało i co zrobić, aby ograniczyć ryzyko w kontekście naszych przedsiębiorstw. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.